Kiedy Gundalianie przejęli kontrolę nad Baku Przestrzenią, Neathia znalazła się w trudnej sytuacji. Postanowiliśmy połączyć siły z Fabią i przenieść się na Nitię, żeby jej bronić. Po dotarciu na miejsce zostaliśmy mianowani na rycerzy zamkowych. Teraz Ziemianie i Nitianie muszą zrobić wszystko, żeby święta kula nie dostała się w ręce Barodiusa. Ale spokojnie, jego zgromadzenie 12 nie ma z nami szans. Naprzód, Drago! Bakugan, bitwa!
Powiedz, czy plan już masz? Przeciwnik ci śmieje się w twarz. Podnieś na niego wzrok, potem zrób pierwszy krok. O swoje życie grasz, moc sobie wielką masz. Ten świat to gra, a w niej ty i ja. Twoja walka już trwa. Nie jesteś sam, sam, sam. To jest Bakugan.
Proszę, zajmij się nim. Ren, nie przejmuj się ani mną, ani resztą. Zrób to, co masz zrobić, jasne?
To straszne.
Co cię dręczy?
Czuję się jakiś taki skołowany.
To przecież Barodius cię do niej wtrącił! Dołącz do nas, Ren! Proszę!
Muszę poznać odpowiedź.
Bakugan, młodzi wojownicy! Darak Kolosus!
Teraz Koreder!
Hoktor, uważaj! Spokojnie, widzę ich! Trzymaj się mocno!
Supermoc aktywacja! Fala cząsteczkowa! To będzie bardzo ciężka walka.
Oddział Aquosa, zająć lewe skrzydło! Oddział Ventusa, utrzymać pozycję!
Ile to jeszcze potrwa? Egzokor już dawno powinien być gotowy! Hej, a może z łaski swojej nam trochę pomożesz, co?
Jak śmiesz mi przeszkadzać? Ja w przeciwieństwie do was pracuję!
Nie unoś się!
Już niedługo skończę. Przygotuj się na szok! Jesteś gotowy, Darak?
Czekam na to od dawna!
Chciałeś ze mną porozmawiać?
Wybacz mi moją śmiałość, panie, ale muszę cię o coś zapytać. Dlaczego Sid, Jesse, Lina i Zenet zostali ukarani za swoje porażki, a ja nigdy? Nie rozumiem tego. To ja nimi dowodziłem, a mimo to nie poniosłem żadnych konsekwencji. Wręcz przeciwnie, zajmuję zaszczytne miejsce u twego boku.
Do czego zmierzasz?
Wasza wysokość, każdy z moich ludzi ślubował lojalność wobec ciebie i Gundalii, tak jak ja. Chcę wiedzieć, dlaczego tylko ja zostałem. Mogę tylko przypuszczać, że ma to coś wspólnego z zakazanymi mocami, które podobno posiada mój Leinhold. Powierzono mi pieczę nad Leinholtem, kiedy byłem dzieckiem, a mimo to nadal nie mam pojęcia, czym jest jego moc. Od pewnego czasu nie mieszkam w podziemiach, ale w głębi serca nadal czuję, jakbym błąkał się w ciemności.
Posłuchaj mnie, Ren. Spójrz, jaką nieprzyjazną pustynią stała się Gundalia. Ta planeta jest dziś równie przygnębiająca jak podziemia, w których spędziłeś swoje życie. Ale ty, Ren, masz moc, żeby zmienić przyszłość. Nie tylko swoją, ale przede wszystkim całej Gundalii. Nie zaprzątaj sobie głowy głupotami.
Ale panie...
Ja nie żartuję. Żadnych więcej pytań. Osiągniemy sukces tylko wtedy, kiedy będziesz wypełniał wszystkie moje rozkazy. Bądź mi posłuszny, a obiecuję, że twoje życie będzie piękniejsze niż sądzisz.
Ren?
Pora na ostatni etap. Rozpocząć proces połączenia. I co ty na to, Darak?
Nie mogę się doczekać, aż go wypróbuję!
Cesarzu, z przyjemnością informuję, że właśnie zakończyłam pracę nad egzokorem.
Znakomicie, Kazarina. Idziemy, Ren. Pora, byś poznał swoje przeznaczenie.
Co to jest?
Nic dobrego!
Cesarz Barodius będzie tu lada chwila. Usunąć wszystkich, którzy stoją mu na drodze.
To będzie ciekawe.
Cesarz tu będzie?
Bakugan bitwa! Bakugan start! Naprzód Pyrus Krakix!
Bakugan start! Naprzód Ventus Strike Flyer!
Bakugan start! Naprzód Chaos Lumagrowl!
Bakugan start! Naprzód Aquos Lyterius!
Chyba ściągnęli wszystkie swoje siły!
Musimy być czujni!
Patrzcie, to przecież ich cesarz! Co on tutaj robi? O nie! Ren, nie rób tego!
Przykro mi.
Nie wiem, jak inaczej mogę cię przekonać! Chcesz trzymać z tymi gośćmi, to proszę bardzo! Więcej nie będę cię przekonywać! Chcesz z nami walczyć, to walcz!
Tym razem to my staniemy do walki. Może sam się czegoś nauczysz. Prawda, Darak?
Ten koleś jest niesamowicie silny. Lepiej na niego uważać.
Spokojnie, damy radę! Jesteście gotowi?
Ja tak!
Ja też, Dan.
Dajmy czadu!
Za chwilę wszyscy poznacie Daraka Kolosusa!
Ja się ciebie nie boję, luzik to podstawa.
Twoje chwile są policzone!
Tak długo na to czekałem! Atakujcie ich!
Wow! Trochę duże te sardynki! Ratunku!
Aquimos!
Trzymaj się, Aquimos! Zejdźcie mi z drogi!
Chyba mam lepszy pomysł.
Gigard uruchomiony.
Zestaw bojowy start!
Nieźle!
Skalny młot uruchomiony.
Zestaw bojowy, start!
Supermoc zestawu aktywacja! Bicz Gigarta!
Chodźcie tu, rybki!
Supermoc zestawu aktywacja! Skalny młot, bitwa żywiołów!
A więc to tak! Proszę bardzo! Zestaw bojowy, start! Supermoc zestawu aktywacja! Charybda Razoida!
Przygotuj się na ból!
Zostań! To jeszcze nie koniec atrakcji, jakie dla ciebie... A? A ty czego tu chcesz?
Teraz moja kolej! Supermoc aktywacja! Grobowe piekło!
Actimo z Koretem!
Tu się robi gorąco!
Supermoc aktywacja! Elektryczny kieł, wirujący cios!
Supermoc aktywacja! Podniebne zniszczenie!
Moment! Te skrzydła nie są do demontażu!
Księżniczko!
Musimy pomóc Hoktorowi! Supermoc aktywacja! Spiralny blask!
Jeszcze mi za to zapłacisz!
Dzięki, Aranaut, uratowałeś mnie!
Nie ma sprawy! Supermoc aktywacja! Przypływ fenu!
Zestaw bojowy start! Supermoc zestawu aktywacja! Błyskawica Wariasa!
Sean! Hoktor!
Crusher bojowy uruchomiony.
Zestaw bojowy start! Uwaga! Supermoc zestawu aktywacja! Moduł Crushera!
Żałosne!
On jest zbyt silny!
O nie! Nie pozwolę wam ponownie zniszczyć naszej drugiej osłony!
Jeśli chcesz ujść z życiem, trzymaj się ode mnie z daleka! Supermoc aktywacja! Otchłań ciemności!
Trzymaj się!
Supermoc aktywacja! Podmuchy zła!
Supermoc aktywacja! Fala cząsteczkowa! O tak, o to chodziło!
Nie ma się z czego cieszyć.
O? Jak to?
Dlatego, że mnie tak łatwo nie da się pokonać!
Zestaw bojowy start! Supermoc zestawu aktywacja! Sejenerkora!
Żegnaj, Drago!
Dan, nie!
Ren! Skoro tak bardzo chciałeś walczyć wśród nas, to na co jeszcze czekasz? To jest twoja ostatnia szansa, żeby do nas dołączyć. <laughs> Bo za chwilę wykończymy twojego cesarza!
O nie!
Naprzód, Drago!
Crossbuster uruchomiony.
Zestaw bojowy, start! Supermoc zestawu aktywacja! Crossbuster Neo!
Żałosny Exokor!
Wytrzymaj!
Co?
Mamy cię!
Co teraz?
Odpowiemy na ten atak!
Pora to zakończyć! Supermoc aktywacja! Ognisty pocisk!
Supermoc aktywacja! Sonda ognia!
W starciu z otchłanią ciemności nie masz szans!
Poszło łatwiej niż sądziłem.
Drago przegrał?
Ren, wszystko zależy od ciebie. Nie pozwól, by poświęcenie Sida poszło na marne.
Ren, pamiętasz, co Dan powiedział o ciemności?
To przecież Barodius cię do niej wtrącił! Dołącz do nas, Ren! Proszę!
Gratulacje, Darak! A teraz zniszcz tę osłonę!
Z przyjemnością!
Dobrze się przyjrzyj, Ren. Tak właśnie wygląda prawdziwa potęga! Supermoc aktywacja! Atak ciemności!
Masz jakiś plan?
No pewnie! Supermoc aktywacja! Lumino odbicie!
To potężna siła!
Wytrzymaj!
Dan! Drago!
Nie poddawaj się, Drago! Dasz radę! Drago, obudź się! Nie! Osłona!
<laughs> Teraz już wiesz, że posiadam absolutną moc. Ze mną nie wygracie! Ren, przysięgałeś mi lojalność. Pora, żebyś mi ją udowodnił. Zniszcz dla mnie te pluskwy, a wtedy ujawnię ci sekret zakazanej mocy twojego Leinholta.
Drago, musisz się obudzić!
Jesteś pewien, Ren?
Leinholt, nie mam innego wyboru.
Chodźmy.
Proszę cię, powiedz coś! O? Ren!
To może być ciekawe.
O, Ren! Proszę! Chcesz, to nas atakuj!
Nareszcie podjąłem decyzję!
Ren, co ty wyprawiasz?
O!
To, co powinienem już dawno zrobić. Teraz walczę po stronie moich przyjaciół.
Ciekawy rozwój wypadków. Kto by przypuszczał, że Ren zostanie jednak ukarany?
Całe życie byłem zmuszony do mieszkania w podziemiach w ciemności. Pewnego dnia cesarz Barodius dał mi szansę zobaczenia słońca. Pomyślałem, że to wspaniały władca, ale się pomyliłem. Zrobił to tylko dlatego, żeby nas wykorzystać. Dan uświadomił mi, że to przecież cesarz zesłał moich przodków do podziemi. Jak mogłem być tak naiwny? W następnym odcinku Dragonoid Colossus Leinhold i ja staniemy do walki o naszą przyszłość. Bakugan bitwa! Barodius zapłaci za swoje kłamstwo!
Za chwilę do akcji wkroczy oddział, który w Cartoon Network walczy o zakończenie sporu między ludźmi i zwierzętami. Są tu po to, by odłożyć na bok nasze konflikty i znów żyć w pokoju. Zobaczcie, jak Hero 108 walczy ze złem w kolejnym odcinku.